Stary niedźwiedź mocno śpi, ale nie w Kępie. W Kępie ma ręce pełne roboty, bo musi zatańczyć ze wszystkimi gospodyniami, niedźwiedziu. A po co te tańce?
Tak jest. No, to jest takie coś i zwyczaj, że gospodyni zawsze musi z niedźwiedziem zatańczyć, żeby wszystko w domu, w gospodarstwie było dobrze, zdrowe, rodziło plony na polach.
I trzeba też skubnąć trochę chyba tutaj słomy.
Tak jest, tej słomki, tak jest, to jest bardzo ważne.
Na szczęście.
Także to na szczęście, głównie na szczęście.
Ja już z niedźwiedziem tańczyłam. Podejdę do innych postaci, bo tych postaci jest sporo. Tutaj widzę, twoim zadaniem jest chyba pozbycie się niedźwiedzia na końcu.
Na początku muszę go pilnować, żeby nam nie uciekł, żeby nie poszedł sobie w samopas, a na samym końcu, na zabawie niedźwiedziowej trzeba, no niestety, ale <laughs> trzeba strzelić.
Bo niedźwiedź jest symbolem wszystkiego tego, co złe i trzeba się go pozbyć, a na końcu jest zabawa.
Tak, jest bal, bal niedźwiedziowy. Punktualnie o godzinie 12 w nocy jest tradycyjne zabicie niedźwiedzia. Prędzej ten niedźwiedź jeszcze z wszystkimi paniami, pannami tańczy, żeby się obtańczyć. Później jest na nim sąd, oskarżamy o wszystko to, co było złe. I później jest zabijany niedźwiedź, aby wypędzić to wszystko zło, a dobro wprowadzić na nowy rok.
Są też młodsi, widzę, młodsze pokolenie chętnie korzysta po prostu z tej tradycji i chodzi z wami.
Tak, w tym roku mamy chyba trzech czy czterech nowicjuszy, jak my to nazywamy, nowy narybek. Sprawdzają się, chodzą chętnie, nikt nie marudzi, jest okej.
I para młoda tańczy, roztańczona. Ja tylko dodam, że ta tradycja jest wpisana na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego. Dla Kuriera Opolskiego Wiktoria Marszałek.